Ale tam jest portal, w którym jest tyle skarbów, że już lepiej nie mówić. Widzicie, o, tutaj jest portal. Czy tam jest od tego? Dobra, tam nie chce mi się tam iść, sora. Nie pokażę. Dobra, może jednak. Jedna próba jeszcze.
Fiu, mało brakowało.
Mało brak. No tak, Kapitan Pazur mówi fajne teksty. Monety nie zebrałem jednej! O, patrzcie, tak fajne coś. O, życie dostałem, jak miło. Dostałem w prezencie życie. Jak miło. Pierwszy raz idę w tą stronę, szczerze mówiąc. Nigdy tutaj nie byłem. Mogę zobaczyć, co tutaj jest. A tutaj chyba na myszę trzeba. A jednak nie, na szczęście. W tym portalu nie byłem. Czy mi się wydaje, czy jestem pierwszy w mojej rodzinie, który w ogóle wszedł do tego portalu? No chyba na serio. FPS mam 60, ta gra mi się podoba. Bo mam 60 FPS-ów, to dużo. I 5 żyć, jestem Bogiem. Gra została zapisana, drugi zapis, czyli już niedługo będzie koniec tego levelu. Ciekawe, na ile partów się ten odcinek podzieli. Kurde, spadłem przypadkiem, no. Nie bójcie się, też nic nie stanie, jak spadniecie. Ale lepiej z drugiej strony spaść. Kurde, no tam też nie mogę mieć
Przemyśl to.
Wiem, drabina jest, ale ja wolę na dół najpierw. Na dole też jest fajne te rzeczy są. O, zbiorę to. A nie, monetko! Nie! Zaraz będę płakać, bo mi monetka uciekła. Mam 33 pistoletu, trochę tego, trochę tego. Bo wam demonstrowałem, do czego to służy. O, magiczny pazur tak idzie do przodu, aż w końcu walnie w jakąś ścianę czy coś i ścina wszystkich przeciwników. W jednym miejscu na czwartym levelu się przydaje. Tu się okazuje, że to jest czarny ekran, bo tak raz miałem, jak nagrywałem Kapitana Pazura. Jak pokonać kogoś tam nagrywałem. To mychę to zaraz wyrzucimy. Tylko najpierw oczyścimy sobie terytorium. Daję wam ludzie taką radę małą. Jak wiecie, że jak beczkę wrzucicie i ją zablokuje koleś, to lepiej nie wrzucajcie, bo beczka odejmuje dość sporo życia. Niski skok, niski skok, wysoki skok. O tym nie mówiłem, ale dobra, spoko. Teraz mega wysoki skok. I korona. No akurat na głowie założyłem.
Ucha, tak to kapitan Pazur. Oryginalna Pójdziemy dołem czy górą?
Hej!
Mogę raz spróbować dołem na drugą stronę, czemu by nie?
Oj, będzie ciężko.
Wiecie. Tak, to wiem, ale czego się nie robi dla moich fanów, których nie ma.
Fi? Mało brakowało.
Jej, przeszliśmy level. Oto być mapa. Fragment mapy, o której zamówiliście w filmiku, którego nie dałem wam obejrzeć. Mapa. Dwie czachy z... A no tak, jeszcze tamten. Je, jestem fajny, nie, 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 jestem fajny na blankach. Wychodzimy, bo mam... Patrzcie, mam tyle rzeczy, ile miałem w tamtym levelu.
Muszę się stąd wyrwać.
Tyle rzeczy, ile miałem w takim. Więc teraz tak, się z wami pożegnam. Nie będę tego filmu co raz kolejny włączać. Możemy sobie tutaj zaraz ludzie. Ja tak akurat mam tutaj czarny ekran, to naciskam byle co i naciskam Enter. Naciskam jakieś tam przypadkowe guziczki. Aaaa! I spacja. Aaaa! 1, 1, 1, 0, 2. Kurde no. S, E, B, O, 2, 4, 2, 1. No ja nie mogę. S, T, M. Sorka ludzie. Ja tutaj mam czarny ekran, mój brat ma normalnie, że wybiera sobie level, w który chce grać. Kurde no, bo tutaj chyba są levele stworzone normalnie przez graczy. No ja. Graj wynik to nie wiem. Gra jest automatycznie zapisywana w punkcie kontrolnym 1. Fajnie. Jak wczytujecie grę, tak macie start, punkt zapisu 1, punkt zapisu 2, nie? I teraz powiem wam tyle. Narka ziomale, jak to ktoś obejrzy, to będę uradowany.